Hej kochani, już tylko jedna kolejka dzieli nas od zakończenia fazy zasadniczej Ultraligi. Uwierzycie? Przekonajmy się, co oznacza to w praktyce. Z tej strony Agata Pachole i tradycyjnie zapraszam Was na kolejny odcinek Kia Ultra Newsów. A zaczniemy z grubej rury. Kolejny LAN Ultraligi został oficjalnie ogłoszony. Ale po sukcesie wiosennego finału w Stodole nie mogło być przecież inaczej, prawda? Tym razem walka o ultraligowe mistrzostwo rozstrzygnie się w Gdańsku. Lato, wakacyjny klimat i League of Legends już trzeciego sierpnia w Kinguin eSports Lounge. Nie może Was tam zabraknąć. Kto ostatecznie powalczy o puchar przed gdańską publiką? Tego dowiemy się dopiero w playoffach, a te są już niemal w pełni obsadzone. W szóstej kolejce awans do fazy pucharowej uzyskały najpierw Zero Tenacity i Back to the Game, które zaliczyły świetny tydzień bez porażki, a następnie Forsaken. Żeby tego było mało, każda z tych drużyn będzie reprezentować Ultraligę na E M E A Masters. Z drugiej strony tabeli widzimy zespoły bez szans na szczególne sukcesy. Do tragicznie dysponowanego Iron Wolves dołączyły w zeszłym tygodniu Orbit Anonymo oraz Mat U S A Lodis. Graczom Lusa nie pomogło nawet zwycięstwo z Żelaznymi Wilkami. Trzech wspomnianych ekip nie zobaczymy więc ani w playoffach, ani w E M E A Masters. Oczy wszystkich kibiców w ostatnim tygodniu zwrócone będą więc w stronę zawodników Devil's One i G R P. To między nimi rozegra się walka o wszystko albo nic. Na pierwszy rzut oka większe szanse na zabezpieczenie awansu ma G R P. To właśnie oni mają na koncie dwa zwycięstwa więcej. Żeby tego było mało, Diabły otworzą wtorkowy dzień meczem z Zero Tenacity. No trudniej wylosować się nie dało. Wyobraźcie sobie jednak, że Devil's One w szałowym stylu ogrywa Z jeden, a chwilę później G R P ugina się pod naporem Forsaken. W takiej sytuacji o wszystkim zdecyduje bezpośrednie starcie Diabłów z G R P już w środę. Ależ byłaby to narracja. Ciekawe tylko, czy scenarzyści Ultraligi wzięli to pod uwagę. Niespodziewane informacje nadeszły z obozu Forsaken. Uwielbiany przez publikę Togepi, który zaskarbił serca fanów w pierwszych kolejkach, został odsunięty na ławkę. Jego miejsce na górnej alei zajmie inny Koreańczyk Illima. Czy to pomoże Forsaken powrócić do szczytu formy? Mam nadzieję, że będziecie kibicować ultraligowym drużynom w ostatniej kolejce razem ze mną. Do zobaczenia w kolejnych Kia Ultra Newsach.